Witaj. Te afirmacje zostały stworzone, aby wspierać Cię w wewnętrznej przemianie. Aby w pełni doświadczyć ich działania, słuchaj tego nagrania codziennie przez 21 dni. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech i powolny wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się rozluźnia, a umysł staje się coraz cichszy. Wchodzisz teraz w stan wewnętrznego spokoju, otwierając się na pozytywne zmiany. Zaczynamy.
Pieniądze kochają mnie i z radością napływają do mojego życia każdego dnia. Zasługuję na finansowe bogactwo i z wdzięcznością je przyjmuję. Jestem otwarta na wszystkie formy dobrobytu, które płyną do mnie z łatwością. Każdego dnia moje finanse rosną w harmonii, spokoju i miłości. Pieniądze wspierają mnie w realizacji mojej misji i marzeń. Z łatwością przyciągam nowe źródła dochodu, które są zgodne z moimi wartościami. Pieniądze są moim sprzymierzeńcem i pozwalają mi żyć pełnią życia. Moja wartość rośnie, a wraz z nią wzrasta moje bogactwo. Z każdą chwilą czuję się coraz bardziej pewna swojego finansowego bezpieczeństwa. Mam prawo do obfitości i korzystam z niej z radością i spokojem. Pieniądze wpływają do mnie w nieoczekiwanych i cudownych sposobach. Finanse płyną do mnie w odpowiedzi na moją wewnętrzną równowagę i pozytywne nastawienie. Zasługuję na życie w dostatku, luksusie i wolności finansowej. Otwieram się na przepływ pieniędzy w moim życiu z miłością i zaufaniem. Moja relacja z pieniędzmi jest zdrowa, wspierająca i oparta na szacunku. Codziennie wybieram obfitość, wdzięczność i spokój w moich finansach. Mam naturalną zdolność do przyciągania i zarządzania pieniędzmi mądrze i z lekkością. Pieniądze przychodzą do mnie, kiedy robię to, co kocham. Moje serce i umysł są otwarte na bogactwo w każdej formie.
Jestem magnesem na finansową obfitość i wszystko, co dobre. Zarabianie pieniędzy jest dla mnie łatwe, przyjemne i pełne sensu. Wybieram życie w dostatku i czuję, że wszystko mi sprzyja. Każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie do większego dobrobytu. Finanse są dla mnie źródłem wolności, możliwości i radości. Z radością zarabiam pieniądze i pozwalam im swobodnie krążyć w moim życiu. Moje myśli o pieniądzach są pełne miłości, zaufania i wdzięczności. Żyję w świecie, który wspiera moją finansową niezależność. Z każdym oddechem czuję się coraz bardziej połączona z obfitością. Pieniądze pomagają mi wspierać siebie, moich bliskich i świat. Praca, którą wykonuję, przynosi mi spełnienie i dostatek. Moja kobieca energia przyciąga pieniądze w sposób naturalny i harmonijny. Moje finanse są zorganizowane, stabilne i rosną każdego dnia. Jestem źródłem kreacji i obfitości, tworzę swoje bogactwo z radością. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję, aby żyć w finansowym dostatku. Moja intuicja prowadzi mnie do mądrych i opłacalnych decyzji. Finanse płyną do mnie w sposób stały, spokojny i bezwysiłkowy. Z każdym krokiem czuję większą pewność siebie w świecie finansów. Przyjmuję pieniądze z radością i pozwalam sobie z nich korzystać z lekkością. Obfitość jest moim naturalnym stanem, pozwalam jej przejawiać się w moim życiu. Jestem wdzięczna za wszystkie pieniądze, które mam i które do mnie przychodzą. Moja energia obfitości inspiruje innych i przyciąga jeszcze więcej dobra. W każdej sytuacji znajduję drogę do finansowego wzrostu i sukcesu. Z ufnością inwestuję w siebie i swoje możliwości. Pieniądze przychodzą do mnie, gdy dbam o swoje szczęście i dobre samopoczucie. Z każdym dniem czuję się coraz bardziej wspierana przez wszechświat. Pozwalam sobie przyjmować, bez poczucia winy, całą dostępną mi obfitość. W moim życiu panuje równowaga między dawaniem a otrzymywaniem.
Zasługuję na życie pełne bogactwa, radości i wolności finansowej. Pieniądze są narzędziem dobra i wykorzystuję je mądrze. Kocham pieniądze, a one odwzajemniają moją miłość każdego dnia. Z każdym oddechem czuję, jak obfitość napełnia moje życie spokojem i bezpieczeństwem. Moja obecność przyciąga dobrobyt, jak magnes przyciąga złoto. Pieniądze są odpowiedzią na moją wiarę, miłość i wewnętrzną harmonię. Otaczam się energią bogactwa i ona przynosi mi to, czego pragnę. Wszechświat z radością odpowiada na moje intencje finansowego wzrostu. Pozwalam sobie doświadczać sukcesu i obfitości w kobiecej energii lekkości. Moje serce jest gotowe przyjąć finansowe błogosławieństwa, które płyną do mnie każdego dnia. Pieniądze przychodzą do mnie w rytmie mojego wewnętrznego spokoju i radości. Moje życie staje się coraz bardziej dostatnie, piękne i wolne. Jestem połączona z nieskończonym źródłem finansowej obfitości. Obfitość finansowa jest moim naturalnym prawem i przyjmuję ją z wdzięcznością. Moje działania przynoszą mi radość, spełnienie i hojność finansową. Kocham siebie i dlatego pozwalam sobie żyć w dostatku. Wybieram przekonania, które wspierają mój finansowy sukces. Pieniądze wpływają do mojego życia, gdy jestem sobą autentyczna i pełna zaufania. Zasługuję na to, by moje życie było lekkie, bogate i pełne radości. Moje marzenia mają finansowe wsparcie wszechświata. Każdego dnia odkrywam nowe możliwości, które prowadzą mnie do finansowej niezależności. Pieniądze są naturalną częścią mojego pięknego, kobiecego życia. Dzielę się pieniędzmi z radością i one wracają do mnie zwielokrotnione. Moje finanse rosną w zgodzie z moim sercem i intuicją. Kiedy czuję się bezpieczna, pieniądze same mnie odnajdują. Przepływ pieniędzy w moim życiu jest stały, zdrowy i obfity.
Jestem otwarta na bogactwo, które przychodzi do mnie z niespodziewanych źródeł. Pieniądze wspierają mnie w tworzeniu pięknego życia dla siebie i moich bliskich. Moje zasoby rosną, kiedy dbam o swoje ciało, umysł i duszę. Z lekkością przyciągam klientów, możliwości i projekty, które przynoszą mi pieniądze. Pieniądze czują się dobrze w mojej obecności i chętnie do mnie wracają. Moja kobieca mądrość prowadzi mnie do obfitości na każdym poziomie życia. Z każdą chwilą czuję większą pewność siebie w kwestiach finansowych. Moje bogactwo zaczyna się od wewnętrznej pełni i spokoju. Wszystko, co robię z serca, przynosi mi finansowe korzyści. Jestem godna wielkich pieniędzy i potrafię z nich mądrze korzystać. Każdego dnia rozwijam swoją finansową świadomość i poczucie obfitości. Moje dochody stale rosną, nawet wtedy, gdy odpoczywam i regeneruję się. Przyciągam ludzi i sytuacje, które wspierają mój finansowy rozwój. Kocham pieniądze, bo wiem, że dzięki nim mogę więcej dawać i więcej tworzyć. Moje serce, pełne wdzięczności, otwiera drzwi do finansowych cudów. Ufam, że pieniądze przychodzą zawsze wtedy, gdy ich potrzebuję i często wcześniej. Z radością tworzę nowe źródła dochodu, które są zgodne z moją pasją i misją. Moje życie finansowe staje się coraz bardziej harmonijne i stabilne. Każdy dzień jest szansą na nowy przypływ pieniędzy i błogosławieństw. Moje konto bankowe rośnie, a ja czuję się spokojna, bezpieczna i spełniona. Pieniądze znajdują mnie łatwo, ponieważ jestem otwarta na ich obecność. Wybieram życie w dostatku, gdzie pieniądze są źródłem dobra i piękna. Moje serce mówi tak dla obfitości, niezależności i sukcesu. Świat potrzebuje mojej energii i z radością mi za nią płaci.
Przyjmuję pieniądze z miłością i wykorzystuję je z intencją serca. Każda złotówka, którą wydaję, wraca do mnie w nowej, pięknej formie. Moje życie finansowe jest pełne łaski, spokoju i radosnego przepływu.
Dotarłaś do połowy tej medytacji. Jeśli czujesz, że te afirmacje wspierają Cię na drodze do wewnętrznego rozwoju, zatrzymaj się na chwilę i kliknij łapkę w górę, a także zasubskrybuj kanał. Dzięki temu zawsze będziesz mieć do nich łatwy dostęp. A teraz wracamy do naszych afirmacji.
Moje życie jest harmonijnym tańcem z energią pieniędzy. Otwieram swoje serce na finansowe cuda, które czekają, by mnie odnaleźć. Czuję, że zasługuję na finansowe wsparcie w każdej sytuacji. Moje finanse są odzwierciedleniem mojej wewnętrznej mocy i wartości. Każda złotówka, którą przyjmuję, wzmacnia moją wolność i niezależność. Moje działania przynoszą naturalny, rosnący dochód. Czuję się bezpieczna, kiedy pieniądze swobodnie płyną przez moje życie. Z miłością zarządzam swoimi finansami i one odwdzięczają się stabilnością. Pieniądze czują się u mnie mile widziane i chętnie zostają na dłużej. Moje myśli tworzą rzeczywistość pełną bogactwa i komfortu. Jestem otoczona przez ludzi i sytuacje, które wspierają moją obfitość. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w idealnym momencie. Mam w sobie spokój, który przyciąga dostatek. Pieniądze są częścią mojego duchowego i życiowego rozwoju. Moje serce rozpoznaje, gdzie czeka na mnie dobrobyt i prowadzi mnie tam z lekkością. Wybieram pracę i projekty, które niosą mi radość i obfitość. Moja kobiecość jest źródłem twórczej energii i finansowego sukcesu. Każdy krok, który stawiam, otwiera mnie na nowe możliwości zarobku.
Pieniądze pozwalają mi rozwijać się, odpoczywać i cieszyć się życiem. Z wdzięcznością obserwuję, jak moje konto bankowe rośnie z dnia na dzień. Ufam procesowi życia, wiem, że finanse przychodzą do mnie we właściwym czasie. Moje serce przyciąga bogactwo, które jest zgodne z moją duszą. Zasługuję na pieniądze, które przynoszą mi spokój, radość i możliwości. Finanse są naturalną częścią mojego rozwoju osobistego i duchowego. Każde doświadczenie wzbogaca moje życie, również finansowo. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, bo jestem gotowa je przyjąć. Każda złotówka, którą wydaję, wraca do mnie w nowej, obfitej formie. Pieniądze czują moją wdzięczność i z radością do mnie wracają. Zasługuję na życie, w którym pieniądze są źródłem radości i spokoju. Z każdym dniem jestem bliżej mojej wizji finansowej wolności. Moja intuicja prowadzi mnie do decyzji, które przynoszą mi dochód i spełnienie. Otwieram się na bogactwo w każdej dziedzinie mojego życia. Kocham i szanuję pieniądze, a one odwzajemniają tę energię. Z łatwością zarabiam na swoje potrzeby i przyjemności. Moje życie staje się coraz bardziej obfite, lekkie i komfortowe. Pieniądze wspierają mnie w realizowaniu mojej misji i marzeń. Każda praca, której się podejmuję, przynosi mi dobrobyt i satysfakcję. Obfitość jest dla mnie naturalna jak oddychanie. Ufam, że pieniądze zawsze znajdą drogę do mojego serca i domu. Moja energia dostatku promieniuje na wszystko, czego dotknę. Moje dochody rosną, bo dbam o siebie i wybieram życie w zgodzie z sobą. Z każdym dniem czuję większą radość z posiadania pieniędzy i korzystania z nich. Pieniądze służą mojemu rozwojowi, radości i pięknemu życiu. Moje decyzje finansowe są mądre, świadome i pełne miłości.
Wszystko, czego potrzebuję, już do mnie zmierza w doskonałym czasie. Otwieram się na zarabianie pieniędzy w zgodzie z moją kobiecą naturą. Finanse wpływają do mojego życia, gdy jestem sobą spokojna, radosna, prawdziwa. Moje serce jest źródłem wszystkiego, co wartościowe, również pieniędzy. Każdy dzień przynosi nowe szanse na finansowe spełnienie. Moje życie jest pełne magii, obfitości i wspierającej energii pieniędzy. Pieniądze napływają do mojego życia, gdy jestem sobą prawdziwa i pełna miłości. Z każdą chwilą wzrasta moje finansowe poczucie bezpieczeństwa. Przyjmuję pieniądze z radością, wdzięcznością i pełną otwartością. Zasługuję na wygodne życie, które daje mi pieniężna obfitość. Moje wewnętrzne światło przyciąga dostatek w każdej postaci. Pieniądze to energia, którą przyjmuję z lekkością i zaufaniem. Moje życie finansowe układa się harmonijnie, spokojnie i z miłością. Pozwalam pieniądzom wpływać do mojego życia z łatwością i bez wysiłku. Moja kobieca energia jest magnesem na pieniądze i nowe możliwości. Z wdzięcznością obserwuję, jak moja sytuacja finansowa codziennie się poprawia. Jestem otwarta na dobre rzeczy, które przynoszą mi pieniądze i radość. Obfitość i dostatek to naturalna część mojego istnienia. Moje serce wie, jak przyciągać pieniądze zgodne z moimi wartościami. Ufam, że każda wydana kwota wraca do mnie pomnożona i pełna dobra. Z lekkością tworzę dochody, które wspierają mój styl życia i marzenia. Moje wybory finansowe są intuicyjne, mądre i prowadzące do rozwoju. Pieniądze wspierają moje zdrowie, spokój i wolność osobistą. Z radością rozwijam się i zarabiam coraz więcej w zgodzie z sobą. Otwieram się na nowe drogi bogactwa, które są lekkie i inspirujące. Pieniądze znajdują mnie z łatwością, gdziekolwiek jestem. Moje finanse rozkwitają wraz z moim spokojem i wewnętrzną równowagą.
Kocham zarabiać pieniądze, bo wiem, że służą mojemu dobru i szczęściu. Finanse przychodzą do mnie, gdy tworzę z pasją i miłością. Zasługuję na wszystko, co najlepsze, również na finansową swobodę. Pieniądze czują moją gotowość i pojawiają się dokładnie wtedy, gdy ich potrzebuję. Moje życie jest pełne finansowej magii, która działa cicho i skutecznie. Ufam sobie i swojej mocy do przyciągania pieniędzy w zgodzie z sercem. Każda chwila to szansa na nowy przypływ pieniędzy i dobrych możliwości. Finanse są częścią mojego wewnętrznego rozkwitu i równowagi. Jestem świadomą kobietą, która tworzy swoje bogactwo z uważnością i radością. Moje talenty są cenione i przynoszą mi konkretne korzyści finansowe. Wiem, że to, co daję światu, wraca do mnie w postaci obfitości. Pozwalam sobie przyjmować więcej, z pełnym poczuciem własnej wartości. Pieniądze przychodzą do mnie naturalnie, gdy jestem w stanie wdzięczności. Moje życie staje się coraz bardziej swobodne, dostatnie i spełnione. Każdy dzień to nowa okazja do przyjęcia finansowych darów od wszechświata. Finanse to narzędzie, które wspiera moją wolność, niezależność od innych. Z miłością zarządzam tym, co mam i dlatego otrzymuję jeszcze więcej. Moje serce wybiera życie w dostatku, harmonii i kobiecej mocy. Jestem w pełni gotowa, by przyjąć prawdziwe bogactwo i obfitość. Moje konto bankowe jest odzwierciedleniem mojej wewnętrznej harmonii. Każda decyzja podejmowana z serca przynosi mi więcej pieniędzy i spokoju. Moje bogactwo służy dobru mojemu i wszystkich, których kocham. Z ufnością inwestuję w siebie, bo wiem, że jestem najlepszą inwestycją. Moje życie płynie w rytmie dobrobytu i wdzięczności. Uwalniam stare przekonania i przyjmuję finansowe wsparcie z lekkością. Pieniądze pojawiają się wtedy, gdy jestem spokojna, obecna i otwarta. Moje decyzje finansowe opierają się na miłości, a nie na lęku.
Dziękuję za wszystkie pieniądze, które już mam i które do mnie zmierzają. Jestem kobietą obfitości, tworzę, przyciągam i celebruję swoje bogactwo.
A teraz weź głęboki wdech i z wydechem wróć powoli do tu i teraz. Porusz delikatnie dłońmi, stopami, poczuj swoje ciało. Wróć z uważnością do przestrzeni wokół ciebie. Słuchaj tych afirmacji codziennie przez 21 dni, aby wzmocnić ich działanie i pozwolić, by stały się częścią twojego codziennego myślenia. Regularność tworzy nawyk, a nawyk prowadzi do zmiany. Pamiętaj jednak, że afirmacje to dopiero początek. Prawdziwa moc pojawia się wtedy, gdy łączysz je z działaniem. Rób choćby mały krok każdego dnia w kierunku swoich marzeń. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie wartościowa, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W komentarzu możesz zaproponować temat kolejnych afirmacji. Dziękuję Ci za wspólną podróż. Do usłyszenia w kolejnej medytacji.